Takie dobre, czy takie...
Pokaż, pokaż jaki piękny.
Lodzik? Pistacjowy? Trochę... Pierwszy pistacjowy, w którym czuć pistację. Ale wolę ciasteczkowy. Sorry, Gregory.
To bardzo dobrze, bo ja bardzo lubię.
Kasia, prezent dla rocznicy dla ciebie.
No jaką rocznicę?
Nie wiem, jakąś. Jak ci się podoba?
Piękny. Nigdy nie dostałam nic równie eleganckiego.
Tak właśnie myślałem. O tym marzyłem, tego potrzebowałem i dzisiaj sobie tego mm, zakupiłem. Chociaż inny na zdjęciu był w sklepie niż tutaj. Tam miał cztery porcje, tu ma trzy. Trochę, trochę skucha, no ale dobra. dwanaście kilometrów spacer. Oczywiście eksperci internetowi mówią, że to tak jakbym siedział na kanapie przed telewizorem. Jak Kasia?
Dobrze.
O, znowu jesteś w spódnicy, muszę cię...
Szafa, weź, no proszę cię, no.
Co?
Weź.
Ach, ale już widać Prusaka. Jedziemy. A jutro muszę zjeść coś nie z torebki, ja pierdzielę, bo pizza z mrożonki plus dzisiaj z torebki to jakiś Lipton. Ciemno się zrobiło, ja oczywiście nie mam okularów, tylko przeciwsłoneczne. Oficjalnie. Oficjalnie już dwanaście kilometrów. Zatrzymuję. Na wyczerpanej baterii. Tak poszło. A jeszcze dzisiaj wyczytałem.
A, wszystkie, wszystkie moje dziewczyny.
Jeszcze dzisiaj wyczytałem i to nie w pudelku było, bo nie e, czytam tej szacownej, nie gazety to nie jest, portalu internetowego, że, e, że urodził się u kogoś w głowie pomysł, Kasia, już ci mówiłem o tym, znam twoje podejście do tego, żeby kierowcy zdawali egzamin na prawo jazdy co dwanaście miesięcy. Zdaję sobie sprawę, że jest upalne lato, ale przecież jest dostępna klimatyzacja i można trochę z szaleństwem przystopować. Jakie masz podejście do egzaminu na prawo jazdy co dwanaście miesięcy jako kierujący pojazdem mechanicznym?
Uważam, że jest to głupi pomysł.
Tak, ja też uważam, że to jest głupi pomysł. Nie lubię się wypowiadać na tematy polityczne, bo inaczej tego nie można nazwać, ale jak mamy to dotykać, to jest straszna lipa.
Nie no, przecież to jest idiotyczny pomysł, kretyński jakiś, nie wiem kto to wymyślił.
No nie wiem też, kto to wymyślił i skąd to się wzięło, ale podobno ma być coś takiego procedowane. Jeżeli to wejdzie w życie, to ludzie będą uciekać. Widzicie, muszę chodzić czasem po mieście w ciemnicy, w okularach przeciwsłonecznych, bo drugie mam w samochodzie, kurde. Siedzisz sobie na takiej te, jak ona się nazywa?
Jagoda.
Jagoda albo na jabłku. Oj, patrz, to są te, niby takie pniocki, a to poduszka. Fajnie wygląda.
Tu Jest rower dla ciebie.
Przynajmniej siodełko takie, co jak na nie patrzę, to mnie aż tak bardzo nie boli. Pewna część ciała. Patrz, osiem złotych za papier.
Cytryny.
W cytryny i w małe pniaczki. <laughs>
No, cytryny to jest must have.
No. A tu są w te... We włóczkę. To dla kota...
Piłki lekarskie.
Nie, to się dla kota kupuje, żeby się bawił włóczką. Taka ciekawostka tu się pojawia. Sześć burgerów Black Angus. Po dwieście gram. W pudełku wygląda fajnie, ale nie wiadomo co tam w środku. I tu jest jeszcze jakieś takie coś, patrzcie, co się dzieje. To chyba można zajrzeć. O, tu jest szesnaście tysięcy, to już do jakiegoś sklepu to się bardziej nadaje niż do domu. No, ale to jest udon prawdziwy. A to jest, to jest, gdzie to jest?
To wiesz, chodź człowieku, pokażę ci, jest cała półka z takimi skarbami.
To jest na... No mówiłem ci, że tutaj jest.
Tylko jest zamknięte, ja się przedarłam.
A, bo tu pany pracuje.
Chodź, nie bój się. Słuchaj.
A, no widzisz.
Patrz, jest jeszcze taki makaron ramen.
Czekaj, bo pan jedzie. Mam ochotę na mm, paellę ostatnio poczułem. I jest jedna hiszpańska restauracja w Kielcach. Nie byłem tutaj, tak?
Jest z owocami morza i z kurczakiem i z chorizo.
No. Nie, no z owocami morza.
Naturalnie.
Eee, I no zobaczymy, bo akurat tutaj chyba nigdy nie jadłem. Nie byłem tu. Byłem kiedyś, jak była hiszpańska na... Wiesz gdzie, na rynku.
Placu Wolności.
Na Placu Wolności, no. Ale tutaj akurat mnie nigdy nie przyniosło. To od razu wam pokazuję, żeby nie było, że nie pokazuję.
Tu nienawilżone
Super.
i na kosteczki muszelki pancerze. Smaczne.
Bardzo dziękuję. Pojawia się temat, ale już żeśmy dostali. No, wygląda ładnie. I pierwsze kęsy były też całkiem niezłe. Tylko trzeba będzie powalczyć z tymi, z robalami. Kasia jest specjalistką od wyłuskiwania dobrych rzeczy z tego. Ale smakowo na razie spoko. No, powiem szczerze, że paella bardzo dobra. Może Kasia skoczymy gdzieś do jakiejś Hiszpanii na paellę. W wolnej chwili. Prawda wyszła niezła. Jestem miło zaskoczony. Nie byłem nastawiony pozytywnie, że w Kielcach będzie takie dobre, ale jest dobre. To jest zamontowane na ulicy Koziej w Kielcach się mieści, jakby ktoś kiedyś szukał. Bo tutaj co jeszcze jakiś jest ten, rozumiem. Eee, wiesz co?
Beach bar.
Beach bar, jak, ale chyba jeszcze nie jest rozpoczęta. Rozpoczęty sezon beach barowy. Ale paella całkiem fantastycznie weszła. Patrzcie, jak leży szpula w środku miasta, nikt się nie ma tu Boga, Bogu ducha winnego człowieka, to se może leżeć, bo jest optyczna. Jakby była miedziana, to pewnie by znikła w trzy minuty.
Na złom. A tak to szkła nikt nie bierze. Był śmiech z mojej mamy, że lekarz nie zaleczył tabletek, a ona sobie bierze. Takie coś sobie zażyczyła, wy, wy, wybadała, że to podobno ma jej pomagać. Na szczęście to są witaminy, tak więc na pewno krzywdy nie zrobią. Tylko co ciekawe, różnica między aptekami jest sto procent. W jednej za jedną paczkę się płaci pięćdziesiąt dziewięć, a tutaj w innej aptece zapłaciłem za dwie paczki pięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście z taką samą ilością tabletek.
Bardzo dokładnie wybadał.
Czyli ten taki bardziej kontaktowy?
Oj, tak.
Warto było przejść do innego.
War, warto było naprawdę, uspokoił mnie, wiesz?
No.
Po prostu mnie uspokoił.
Czyli, bo, ale z czego powiedział ci, z czego to wynikało?
N- Nie, nie powiedział, z czego to wynikało, ale tak się mówi, zdarza, bardzo często mówi.
Aha, i to ustąpi za jaki czas?
Za jakiś czas ustąpi, trudno mi powiedzieć, czy pani ustąpi za dwa tygodnie, czy do miesiąca trzeba czekać, ale to pani ustąpi samo. Ciało szkliste, które się już przesuwa, widać.
Aha, no dobra, no to jak tak, to ja się mamuniu cieszę.
<laughs> A jeżeli chodzi o zaćmę, to jeszcze nie jest do operacji zaćma, tylko proszę panią za rok y, sprawdzenie.
No. No i to mi się podoba.
Mnie, mnie też się, synku, podoba.
Zapinaj pas.
Jak mi się spodobało, to
Takie coś sobie zakupiłem. Pokazywałem wam, może sobie komputer odpalę. Eee... Problem jest mianowicie z tym, że mam desktopa tutaj i tam złącze U S B trzy zero niby jest na froncie wyprowadzone, czyli tu, ale no to jest jakaś lipa, bo ono jest zasilane zwykłymi kablami, które wchodzą na tył płyty głównej, a że nie jest to aktywne, czyli aktywne z zasilaczem. Niestety podłączenie jakiegokolwiek dysku na froncie, no mija się z celem, muszę gdzieś tam klękać i się e, z tyłu ten temat realizować. Tak więc postanowiłem sobie kupić hub U S B trzy zero, wybrałem sobie taki akurat model. E, Nie, nie kierowałem się ceną, a raczej może się kierowałem ceną, ale w drugą stronę, czyli szukałem czegoś e, drogiego, które ma szansę działać. No i właśnie zaraz sprawdzimy, bo tu mam dość wydajny dysk, taki co czterysta ponad mega wyciąga na sekundę. I zaraz zobaczymy, czy jak się przez to podłączę, to czy jest duża różnica i czy spadek wydajności jest właśnie na złączu U S B trzy zero. Do tego taki zasilacz pięć woltów cztery ampery, czyli z urządzenia też będziemy mogli sobie ładować jakieś tam urządzenia, ale głównie chodzi mi o to, że by zasilało dyski. Pamiętajcie, że w dyskach zawsze są krótkie kable i te kable też są istotne, bo jeżeli zastosujemy długi kabel, to może się tak okazywać, że nam dysk nie wystartuje. I na przykład jeżeli tak jak wy macie realizowane przedłużenie przedłużaczem po prostu dostęp do U S B trzy zero, takim zwykłym kablowym, nieaktywnym, no to też może to nie działać. Przebadałem na laptopie i różnica przez hub jest na granicach no zero przecinek pół procent do jednego procenta, trochę wolniej, ale oczywiście mam problem, bo w desktopie tego w ogóle nie mogę uruchomić, jakby nie widzi mi urządzeń podpiętych. Zawsze mnie muszą takie rzeczy spotykać, że Ech, coś musi nie działać. I ja pierdykam. Oczywiście do tego sterowników żadnych nie potrzeba, ale u mnie jakaś lipa jest. No dobra, badamy. No, stary dobry Windows, bez grzebania w rejestrach to byśmy nie dali nic rady, ale patrzcie, idzie sobie przez ten, o, przez hub aktywny, no i pięćset dziewiętnaście na pięćset trzydzieści dziewięć. No powiem szczerze, że lepiej tu wychodzi niż na laptopie, kurde. Na laptopie do czterystu chyba czterdziestu prędkość uzyskiwałem. Tak, czterysta szesnaście na czterysta trzydzieści, bo sobie tutaj zrobiłem zrzut, a tutaj już pięćset dwadzieścia na pięćset pięćdziesiąt trzy. No kurde, jestem zadowolony. Jestem zadowolony, ewidentnie. Cztery dodatkowe urządzenia U S B trzy zero bezstratnie mogę podłączać sobie z przodu, bez nurkowania na tył. A, a czemu to takie w ogóle jest istotne? Bo pewnie wszyscy sobie, e, czytacie ostatnio, jaka jest sytuacja z tymi wirusami, które wam szyfrują, e, dane. Tak więc dobrze mieć szybkie urządzenie, żeby wam się chciało, żebyście nie marnowali czasu na robienie, e, backupów. E, I backup trzymać gdzieś niepodłączony do komputera, bo teraz jak macie gdzieś na dysku sieciowym, to jak przyjdzie do szyfrowania, to zaszyfruje wszystko, łącznie z dyskami, zasobami sieciowymi, które są podmapowane pod, pod kompa. Podkleiłem sobie go tą taśmą i, i tyle. Kupować takie jakieś S S D, czy nawet normalne i róbcie backupy, bo potem będzie płacz.